Michał Cichy, MMAPL, a ze mną Krystian Szczęsny, który walczy w tej samej kategorii wagowej co mistrz kolega Wawrzyniec Bartnik. To mam nadzieję, że to jest tylko na jedną walkę, że nie będziecie się musieli bić o pas.
Nie, nie ma absolutnie takiej możliwości, żeby kiedykolwiek doszło do naszej walki za żadne pieniądze świata i o żaden tytuł. Także tutaj to jest mój jednorazowy występ w organizacji z racji na Częstochowę, a później jedziemy w swoim kierunku.
A, czyli rozumiem to, że od razu dokończymy. Na razie to jest jednorazowy występ na FEN-ie, bo dalej jesteś zawodnikiem Babilonu.
Tak, generalnie ta walka, tak zostało mi obiecane, że tak powiem, ma być mocnym stemplem z mojej strony, żeby przypieczętować walkę o pas w Babilonie do kategorii 77 kg, więc jeśli tutaj weekend zakończy się pozytywnie, tak się nastawiam, to będziemy dogadywali termin walki o pas.
Oskar Herczyk, zawodnik bardzo doświadczony, 14 walk. Ty już też w sumie, bo wiesz, ja się łapię na tym, że ci komentowałem pierwszą walkę zawodową, a tu już <laughs> jest tych walk bardzo dużo.
Poszło.
8, dobrze mówię?
Coś takiego, 8, tak, teraz będzie 6-2.
6-2 chyba, tak? A teraz, dobra, to 5-2, czyli to jest ósma.
Ale wywróżyłeś.
No może się to ziści. Krystianie, i jak oceniasz Herczyka? Bo trzeba przyznać, że bardzo solidny gość, też mocne skalpy ma na swoim koncie, bo choćby Kamil Szymuszowski to mocny skalp.
Dibuła.
Jak oceniasz? Mi była tak samo.
Oceniam Oskara jako bardzo dobrego zawodnika, bardzo twardego, który nie boi się bić. Uważam, że jest to mimo wszystko dalej w tym sporcie nie każdy zawodnik jest taki, który będzie się bił za wszelką cenę, więc to jest na pewno jego dużym atutem. Oceniam go bardzo pozytywnie też ze strony personalnej. Mieliśmy chwilę możliwości porozmawiać. Bardzo fajny chłopak. Myślę, że naprawdę możemy skraść show tej gali.
A jak poznasz się tak z rywalem, jak chociażby z Oskarem, to lepiej czy gorzej dla ciebie? Czy to nie ma znaczenia, bo ty zawsze w chłodna głowa wchodzisz?
Ja generalnie zawsze mam chłodną głowę, aczkolwiek wolę mieć takie ludzkie relacje, bo jednak tak, gdyby jego tu nie było, to mnie też by tu prawdopodobnie nie było, więc jesteśmy, można powiedzieć, wspólnikami biznesowymi. Także ja szanuję bardzo każdego zawodnika, który decyduje się walczyć ze mną, no bo jednak robimy to samo, oboje chcemy wrócić do domu, dajemy całe serce w to wszystko, także ja wolę mieć pozytywne relacje z przeciwnikami. I wiele razy było tak, że nawet gdzieś po walce, po gali dalej jakiś tam, może nie super dobry kontakt, ale gdzieś tam utrzymujemy jakąś relację.
Spytam, choć jak coś to mnie popraw, bo to chyba twoja pierwsza walka w Częstochowie, więc co czujesz właśnie przez to, że w końcu u siebie?
Tak, jest to pierwsza walka w Częstochowie, pierwsza na Fenie, także no towarzyszą mi duże emocje, aczkolwiek same pozytywne. Zastanawiałem się raczej, tak jak powiedziałem, ja mam chłodną głowę zawsze, ale zastanawiałem się, jak tutaj będzie moje podejście wyglądało, no bo jednak Jest duża grupa zawodników bardzo dobrych, która nie miała okazji walczyć nigdy u siebie, a ja już w takim wieku mam taką okazję, ale jak na razie każda emocja, jaka się pojawia, jest pozytywna i miejmy nadzieję, że tak już zostanie do niedzieli.
O wynik Wawrzyńca chyba nie muszę pytać, bo podejrzewam, co powiesz.
Tak, no obstawiam zwycięstwo, w jaki sposób nie będę zdradzał, ale wydaje mi się, że ludzie mogą być zaskoczeni, jeśli karty się ułożą tak, jak my tego chcemy.
A właśnie jeszcze Wawrzyńcowi na samym początku rozmowy powiedziałem, że tak. Pierwsza obrona pasa od razu w Częstochowie i w dodatku z rywalem, z którym kiedyś przegrał. No chyba bardziej zmotywowanego Wawrzyńca nie możemy jutro zobaczyć.
Nie no, to jest mieszanka wybuchowa tak naprawdę. Wydaje mi się, że nawet jakby to nie był Jacek, to i tak samo to, że walczymy u siebie w mieście, jest tak ogromnym sukcesem i bardzo fajną sprawą, że to już dało ogromną motywację. No a rywal w postaci Jacka, tylko to wszystko, to była wisienka na torcie.
No i oby jutro były dwie te wisienki na torcie. Krystian, życzę Ci jutro dużo dobrej zabawy i oby bez kontuzji.
Tak jest. Dzięki wielkie, pozdrawiam.